You said that you loved her, 'cause that's what she wanted to long.
Not long enough.
Special! Perfection on a football pitch!
Well, uh, well said.
Siemaneczko, z tej strony Black, witam was w moim drugim odcinku serii Special One na moim kanale. Rozpoczynamy pierwszy mecz, szukanie przeciwnika. Dosyć długo to trwało, ale przeciwnik znaleziony, dwóch złotych nieświecących zawodników, reszta brązowi. Skład dosyć podobny poziomem, choć mój może być nawet lepszy, ponieważ mam Edena Hazarda i kilku zawodników już ulepszonych. Przechodzimy już do meczu.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski
i Włodzimierz Szaranowicz,
Rozpoczynam.
który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
W tym meczu bardzo lagowało, nie będę ukrywał, że będzie to dosyć krótki, czy może długi, bo mecz, materiał trwał dosyć długo, ja wam to bardzo szybko, bardzo przyspieszyłem. Jak widzicie, biegnę tutaj Edenem Hazardem, ale są straszne lagi, to jest ponad trzysta procent przyspieszenia. Nie chciałem podać tego meczu, zwłaszcza że jest to seria, a jak się później okazało, dosyć szybko udało mi się go zakończyć. W trzeciej minucie po rajdzie Edena Hazarda na strasznych lagach strzelamy bramkę. Przeciwnik był dosyć oszołomiony, ponieważ też chyba nie umiał grać na tych lagach okropnych. Ja w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje, biegłem praktycznie na oślep, no ale na szczęście udało mi się strzelić bramkę. No jak się później okazało, bramkę, która dała nam, dała nam po prostu, dała nam wygraną. Przeciwnik zragequitował mecz i bardzo dobrymi statystykami go wygraliśmy. Więc przejdźmy do zmiany zawodnika. Zmienimy sobie środkowego obrońcę Christensena na środkowego obrońcę brązowego, świecącego, a wejdzie na obronę Burn. Zamieni ich jeszcze stronami, żeby było lepsze zgranie. I szukamy przeciwnika do kolejnego meczu. Dosyć szybko go nam wyszukało. F C Atlantica. Skład z brązowy świecący i brązowy nieświecący. Trzech zawodników nieświecących, reszta świecących z Francji.
Dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Dariusz Szpakowski
No i rozpoczynamy drugi mecz w tym odcinku.
i Włodzimierz Szaranowicz.
Pole karne.
Tym razem pierwszą akcję ma przeciwnik i niestety strzela on na jeden do zera.
Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. To niesamowite. Piłka odbita od bramkarza wpada do siatki.
W siódmej minucie Toudic, czy jak to się tam czyta.
Strzał. I będą mieli rzut rożny.
No ale my mamy rzut rożny i strzałem rzutu rożnego odpowiadamy.
Gol! I mamy remis w tym spotkaniu.
W dwudziestej czwartej minucie Papą. Jest to pierwsza moja bramka z rzutu rożnego w Fifie tym składem. Następna akcja, tym razem rajd Edena Hazarda. Biegnie już prawie całe boisko, strzela i mamy dwa jeden w trzydziestej drugiej minucie.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Jest gol!
Eden Hazard, piękny rajd. Chyba to był po rzucie rożnym, ale nie jestem pewien.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
Naprawdę bardzo ładna akcja. No i tak skończyła się pierwsza połowa.
Po pierwszej połowie mamy dwa do jednego.
Wygrywamy dwa jeden po bramkach Eden Hazarda i Papo.
Ciekaw jestem, jak poradzą sobie w drugiej połowie. Grają przecież w osłabieniu.
Mają mniej jednego zawodnika.
Obaj, obaj są z Chelsea Londyn, więc góruje właśnie ten zespół.
Ach, doskonale to przy... Czy to wykorzysta? No, będzie gol!
Kolejna akcja, tym razem przeciwnika.
Gol! I mamy remis w tym spotkaniu.
I w pięćdziesiątej trzeciej minucie tracimy gola i remisujemy na razie.
Ma wybór w tej akcji.
Może zdążymy się jeszcze podnieść, nie wiem.
Jest okazja. Brawo, gol, który daje im prowadzenie.
Kolejna bramka, dosyć, dosyć trochę szmaciana, jak widzicie. Nasz bramkarz zachował się bardzo źle i w pięćdziesiątej dziewiątej minucie przegrywamy trzy dwa. Ale jest już kolejna akcja, podanie Meski do Hazarda.
No, czy to wykorzysta?
Eden Hazard nie trafił niestety, dobitka.
Strzela! Nie złapał tej piłki. Broni, ale piłka w grze.
Jeszcze raz Eden Hazard i jest kolejny remis trzy trzy tym razem.
Ależ klops od obrońcy i wprost do bramki. Dobra orientacja i umiejętności często owocują zdobywaniem bramek.
Tu jeszcze powtórki, jak doszło do tej sytuacji, że piłka padła
Bramkarz ładnie obronił pierwszy strzał.
W środku pola.
pod nasze nogi.
Końcowy gwizdek, ale to jeszcze nie koniec emocji.
Tak skończyła się y, druga połowa meczu, czyli koniec regulaminowego meczu, ale jak wiemy, jest jeszcze dogrywka, ponieważ gram mecze online.
Przed nami dogrywka.
Dogrywkę rozpoczynam ja, pierwsza akcja.
Pole karne. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki.
Eden Hazard zbiega, strzela i niestety słupek, niestety słupek.
Czy to wykorzysta? Szansa! Nie, nie ma gola, słupek!
W takiej sytuacji trzeba było strzelać zdecydowanie pewniej.
Ale mamy nadal piłkę.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Tak skończyła się pierwsza połowa dogrywki. Za chwilę będzie druga połowa. Może uda nam się wygrać. Eden Hazard biegnie prawą, lewą stroną boiska. Mija jednego za przeciwnika, drugiego. Zatrzymuje się, zbiega do środka, strzela po długim rogu i jest cztery trzy w sto czternastej minucie.
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Do końca blisko, jaka radość! Ten gol daje im prowadzenie.
Znowu wygrywamy i tym razem, jakby tak się skończyło, wygrywamy cały mecz. Kolejna akcja Edena Hazarda. Mija on jednego przeciwnika, drugiego i pięknym strzałem spojenie.
Czy to wykorzysta? Uderza! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
No może nie spojenie, ale poprzeczka. Bardzo blisko spojenia. Pro-, wyprowadza nasz zespół na dwubramkowe prowadzenie w sto siedemnastej minucie.
Pola.
Powinniśmy wygrać ten mecz, ale jak się później okazało, przeciwnik nie dawał za swoje i atakował wciąż.
Ależ podanie, jest okazja. Zdecydował się na strzał. Mamy bramkę, proszę Państwa.
I w sto dwudziestej minucie udało mu się strzelić gola kontaktowego, ale na szczęście tak skończył się ten mecz i wygrywamy pięć cztery, czyli wymieniamy kolejnego zawodnika, a Eden Hazard strzela aż cztery bramki.
Mecz zakończony. Wygrali, mimo że mieli mniej zawodników na boisku.
Ten sukces to zasługa determinacji i
Znowu piękny mecz naszego zawodnika. Jeszcze dam kontrakt. Lancaster brązowy. I jak widzicie, w meczu dostaliśmy czerwoną kartkę. Jones dostał czerwoną kartkę, dlatego wymienimy sobie właśnie niego. A osobą, która go zmieni, będzie S P O z B P L z Manchesteru City, Marcos Lopez. Bardzo dobry zawodnik. Zmienił na pozycji Razaka i będzie na bardziej wysuniętym pomocnikiem. A my przechodzimy już do kolejnego meczu, ostatniego w tym odcinku. Skład noszący nazwę F C Town. Dosyć słaby zespół. Wszyscy zawodnicy brązowi nieświecący, chyba najgorszy zespół, jaki udało mi się trafić w naszej serii.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski, a ma możliwość zagrania do kolegi.
Rozpoczynamy mecz. Pierwsza akcja należy do nas.
Strzela!
Biegnę środkiem boiskiem, strzelam i Eden Hazard pięknym strzałem w samo okno w siedemnastej minucie wyprowadza nasz zespół na prowadzenie.
I mamy otwarcie wyniku jeden do zera.
Kolejna akcja, tym razem błąd bramkarza przeciwnika, podanie do Meski, strzał finezyjny i niestety obok słupka.
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Aj!
Kolejna akcja, tym razem Marcos Lopez, nowy zawodnik w naszym klubie, w naszym zespole.
No, będzie gol? Tuż nad poprzeczką. No nie, to nie mogło zaskoczyć bramkarza, nie musiał się nawet ruszać.
Niestety strzałem z daleka nie trafia on w bramkę.
Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami, rezultat jeden do zera.
Tak skończyła się ta połowa meczu. Wygrywamy jeden zero po bramkach właśnie Edena Hazarda.
Aż szkoda, że skończyła się ta pierwsza połowa. Jestem pod wrażeniem zarówno gry, jak i zachowania publiczności.
Tutaj macie jeszcze powtórkę. Jakie piękne to było uderzenie naszego najlepszego zawodnika.
Dla nas komentatorów taki mecz to gratka.
Przechodzimy do drugiej połowy, a jednak nie będzie drugiej połowy, bo ponieważ zawodnik znowu postanowił zrage quitować i wygrywamy kolejny mecz. Tu jeszcze powtórki, a jednak przewinę. Wymieniamy sobie tym razem Meskę, ponieważ jest najbardziej lamiącym zawodnikiem w moim zespole, nie oszukujmy się, marnuje praktycznie większość akcji w całej swojej karierze, w wszystkich meczach strzelił tylko jedną bramkę, a wymieniłem sobie go na Adnana Januzaja, bardzo dobrego zawodnika, że zmienię mu pozycję, że na prawidłową z P P na P S, ponieważ mamy takie ustawienie.
I za chwilę na po prawo ukaże Wam się tabelka z statystykami Edena Hazarda. W sześciu meczach strzelił on szesnaście bramek. Może trochę gorzej niż w poprzednim odcinku, ale nadal dobrze. A ja żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!